Znowu muszę dawać w prezenty. No dobra, lecimy. Tutaj Rudolfik, mój ulubiony z noskiem. Ale te sanie dzwonią. Przynajmniej nie muszę przez cały rok ich dawać, bo bym zbankrutował tylko raz w roku. Lecimy w dół. Który z tych domów najpierw odwiedzić? Dobra, ten. Z tymi cukierkami na górze. Tylko nie mogę tu wylądować, bo mi sanie zabiorą. W zeszłym roku tak było. Wyląduję sobie tutaj. Dobra. Lądujcie, renifery. Lecimy. Szybko. Tylko przeskocz. A, tam nie było żadnej przepaści. Dobra, wchodzimy. Dobra. Jak ja tu mogę wejść? Muszę wziąć drabinę. I w ogóle moje przyrządy do włamywania się do domów, żeby dawać prezenty. Dobra, drabina postawiona. Tylko teraz muszę wejść.
Okej. Wszedłem. Na górę idziemy. A? Otwarte. Nie wiem, dlaczego oni otworzyli. O, jest choinka. Dajemy prezenty. Tutaj. Dużo prezentów. Okej. I jeszcze worek prezentów. Dobra. Dlaczego światło się zapaliło? Kto tu był? Ej! Widzę was.
Mikołaj? Mikołaj? Co tu się stało?
Co tu się dzieje?
Mikołaj!
Akurat kiedy wziąłem ze sobą same prezenty.
Mikołaj, prezenty!
Już tego domu nigdy nie odwiedzę.
Coś ci Mikołaj dał w tych prezentach.
Już tego domu nigdy nie odwiedzę. Tam był duch.
Ale...
Tam jest duch. Uff.
No.
Dlaczego ten dom zniknął? Mam nadzieję, że te duchy nie przejdą do jakiegoś innego domu.
Mikołaj!
Dostaliście prezenty.
No, spaliły się.
Wy je spaliliście. Dobra, znowu muszę lecieć gdzieś. Rudolfik! Teraz polecę do tego białego domu. Tak, ten dom jest fajny. Dobra, mają otwarte. Christmas!
To jest policja! Policja!
Dlaczego jesteś taki niski?
Jestem dzieckiem.
On nie lubi świętego Mikołaja.
Nie, ja lubię!
Dlaczego do niego celujesz?
Stać policja, ręce do góry. A może to jakiś straszny plan, złodziej?
Przecież wam dałem prezenty przed chwilą, geniusze.
A może tam jest ładunek wybuchowy?
No to odpakujecie jutro rano i...
Bo dostaniesz moim nerfem.
Nerw.
Hihi.
Ale Sigma.
Cześć. Pal! A masz.
Po pierwsze, to jest nerw. Po drugie, jakby to był prawdziwy pistolet, to ja jestem kuloodporny i nie można mnie zabić i nie czuję bólu.
No dobrze. To do widzenia, Mikołaju.
Naraz Mikołaja sraju dupaju.
Kolejny dom. Dobra. Tutaj, teraz ten dom. Jestem święty, to chyba jak obok kościoła zaparkuję, to nikt się na mnie nie wkurzy. Dobra. Szybko tutaj przelecimy. Okej. Dzień dobry! Dlaczego wszyscy mają otwarte? Nie no, gdzie ta choinka jest? Okej. I jeszcze im postawię drugą choinkę.
Pięknie. Szybko, szybko. O nie, dzieciaku. Dzieciaku, wyjdź. Dzieciaku. A, nie. Dobra, został mi ostatni dom. Super. No nie, to jest dom youtubera. YouTuber mi się trafił jako ostatni. Nie. Tylko nie Branek, tylko nie Branek. Czy tam Bratek? Nie wiem, chyba zmienił nazwę. Proszę, nie Bratek, nie Bratek, czy tam Branek.
Witajcie widzowie, z tej strony Bratek. Dzisiaj będziemy grać w Robloxa.
Nie! Szybko, żeby nie zauważył.
O, Mikołaj do mnie przyszedł.
Dzień dobry.
Nagrywam tu. Wydaj te prezenty, a ja tu nagrywam.
Już daję i uciekam.
Hihi. Proszę czekać. Muszę Mikołaja nagrać. Proszę czekać, proszę czekać. Mam tutaj kamerę. Widzowie, u mnie w domu jest Mikołaj.
Cześć widzowie.
To jest Mikołaj. Mikołaj zobaczy moje przyciski na YouTubie. Co ty mi tam klikasz? Robuxy mi na święta dajesz?
Miliard.
O, dziękuję.
Do widzenia.
Mogę się przelecieć saniami? Z tobą?
No dobra, chodź. Dobra, dziecko.
Tak.
No to są moje sanie.
Sanie. Dobra, nagrywam to. Na YouTube'a, wszędzie.
I ten z przodu po lewej to jest Rudolf.
Tak? A nie ten na samym... A no tak, to jest Rudolf. Muszę nagrać shortsa. Z Mikołajem siedzę, witajcie widzowie. Mikołaj kieruje saniami. Ale fajnie. Dobra. Ale fajnie jest wielkie ten. Ja.
Dobra. Mikołaju, żegnaj. I nara, Mikołaju!
Siema widzowie, to był odcinek świąteczny. Tutaj był nagrany z Szoką. Szoka, gdzie jesteś?
Za tobą.
Szoka. Tak, Szoka. O nie no. I z bratkiem.
Witajcie, widzowie!
Wrócił do ksywy bratek, bo stała się wolna ta ksywa.
No.
Dobra, widzowie, dajcie suba, łapkę w górę. Nie zmuszam. Proszę o suby z okazji świąt, super prezent by był.
Mi też!
A łapki w górę, jeśli wam się film spodobał. Dobra widzowie, nara. I ten film nie został nagrany w święta. W święta, no, nie za bardzo bym zdążył nagrać i wrzucić. Wrzucę w święta prawdopodobnie, czy tam w Wigilię. No. Wesołych świąt widzowie. Nara.